Dzień dobry, nazywam się Maciej Dziaczko. Prowadzę zajęcia teatralne w szkole trzecim L O imienia Stefana Batorego od paru lat. Oprócz tego prowadzę zajęcia w różnych grupach wiekowych, od w zasadzie to jest szkoła, ja akurat wolę pracować już ze starszą młodzieżą, czyli to jest szkoła średnia i studenci, czasami też dorośli. Prowadzę też grupę przy Teatrze Śląskim, to jest Koło Naukowe Młodych Aktorów od paru lat, gdzie właśnie sprawdzamy się pod względem aktorskim, ale próbujemy to robić gdzieś na pograniczu teatru i instytucjonalnego, i teatru ładnie się nazywającego ofowego. I dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć trochę, jak pracuję z młodzieżą. Hmm. To jest stresująca dla mnie sytuacja, żeby mówić, jak pracuję z młodzieżą, dlatego że to nie jest takie proste, to nie da się tak powiedzieć, wchodzę w grupę i od razu wiem, co zrobić. To nie jest tak, że ja mówię, aha, mam pomysł. Właśnie ja nie działam w ten sposób. Muszę wpierw zobaczyć ludzi, z którymi pracuję. Pierwsze zajęcia, tak działałem przez wiele lat w szkole, w liceum, to są poznawania się nawzajem, budujemy wspólne relacje. Interesuje mnie wspólnota właśnie. To, co mnie interesuje, to mnie wypracowanie innych form komuniko- komunikowania się w klasie lub też traktujemy naszą klasę wtedy jako grupę. I co? I dopiero wtedy możemy na wspólnie zadecydować, jak będzie dalej wyglądać nasza praca nad spektaklem, jeżeli to będzie spektakl. Dlaczego? Ponieważ już się wydarzyło w naszej, naszej historii, że pracowaliśmy nad prezentacją muzealną, czyli raczej pokazywaliśmy jakiś świat, gdzie wszystko to, co się pojawiało, było oczywiście steatralizowane, ale yy, bardziej zajęliśmy się pewnym eksponowaniem kawałka naszej rzeczywistości. Myślę, że rzeczywistość jest takim elementem, który nas interesuje, czyli tak jak my funkcjonujemy, funkcjonujemy w danym momencie w rzeczywistości, w danej grupie. Temat, który teraz do nas przychodzi, naszej tożsamości, z czym się utożsamiamy. Dlatego w naszych spektaklach bardzo często pojawiają się właśnie te problemy, a może nawet nie problemy, tylko to, co młodzież w danym momencie interesuje. Jaka jest moja rola w tym wszystkim? Moja rola jest taka, żeby spróbować zanimować takie spotkanie, no może animacja to jest złe słowo, żeby spróbować doprowadzić, żeby w tym spotkaniu yy, wypracować wspólny temat, wypracować yy, temat, który dla nas wszystkich będzie ważny, za którym wszyscy podążymy. To jest pierwszy krok naszego działania. Yy, Na tej podstawie Chciałbym opowiedzieć o jednym z projektów, który zaczął się już w zasadzie osiem dziewięć lat temu. Zostałem zaproszony przez Iwonę Woźniak, wtedy jeszcze do Teatru Pomost do Orzesza. To jest już taka grupa, która w chwili obecnej już nie funkcjonuje, żeby razem stworzyć z nimi spektakl o Śląsku. Ale o Śląsku, czyli o tym miejscu, w którym żyją, czyli yy, Orzesze, yy, z ich perspektywy, czyli z tych młodych ludzi, którzy dowiadują się kawałka, szczępka, szczępku historii, yy, zbudować na nowo opowieść o tej kawałku historii, która ich dotyczy. I z tym, jak żeśmy pracowali? I to jest bardzo fajna metoda. Nazwaliśmy sobie to, to, jak później możemy to ładnie nazwać, to jest etnoteatr, ale pracowaliśmy w taki sposób, że każdy z uczestników przyniósł wpierw zdjęcia, które gdzieś znalazł w domu, albo u babci, albo u mamy. Chodziło o to, żeby te zdjęcia były jak najstarsze. Chodziło o to, żeby te zdjęcia w jakiś sposób ich zainteresowały, żeby te zdjęcia opowiadały historię ich rodziny, ich miejsca. My szukaliśmy później, w drugim etapie, próbowaliśmy do tych zdjęć znaleźć jakiekolwiek informacje. Będzie się to szumnie nazywało research, ja bym nie chciał używać takich słów. Chodziło o plotkę chodzenia od mamy do taty, do wujka, do sąsiadki, żeby mm, dowiedzieć się jak najwięcej informacji, kto jest na zdjęciu, być może jakąś anegdotkę, historię, ale też podpytać, co wiemy z takich ciekawszych historii dotyczących mojego domu, ewentualnie mojej dzielnicy, czy już samego, powiedzmy sobie szczerzej, regionu. To był pierwszy etap. Z tego etapu robiliśmy opowieści. Próbowaliśmy tworzyć wspólnie opowieść. To były pierwsze wejścia w tekst. Czyli opowiadaliśmy fragmenty tego, czego dowiedzieliśmy się. Przekazywaliśmy plotkę dalej. Więc plotkowaliśmy. Na tym polega nasza metoda pracy. Po części pracy, po jakimś takim okresie pracy, zaczęliśmy spisywać te teksty. I tutaj ja posłużyłem się taką, posłużyłem się jakimś swoim doświadczeniem jako dramaturg, spróbowałem z tego zbudować już gotową historię, którą w kolejnej fazie dopiero żeśmy zaczęli przygotowywać jako etiudy na scenie. Co, to, nie, to, nie, to nie wygląda tak, etiuda na scenie. Co to, co to oznaczało? Czytaliśmy fragment tekstu i odchodziliśmy jeszcze od tego tekstu na tym etapie. Próbowaliśmy to z, z usłyszanego tekstu dopiero zbudować jako formę teatralną. Po tym dopiero dochodzi do dyskusji, do z jakiegoś stworzenia linii scenariuszowej, scenariuszu spektaklu. Oczywiście bocznym tekstem, pobocznym tekstem powstał tekst Cołki ten świat, który został wydany w, przez jednoaktówkę po śląsku, czyli w tym, w tym konkursie jednoaktówek po śląsku został wyróżniony, ale powstał również spektakl, który się nazywał Album. Album rodzinny. Spektakl, który był grany przez parę lat. To jest pierwsza część naszego projektu. Projekt się zakończył. Ludzie, którzy w nim grali, już teraz są studentami, a często już też mają swoje rodziny. Wyjechali często ze Śląska, ale jak się cały czas spotykamy, gdzieś wracamy do tych opowieści. Te opowieści są żyjące, są cały czas nie tylko opowieścią historyczną, ale przede wszystkim jakiegoś przeżycia. Yy, yy, co się wydarzyło ostatnio? Mniej więcej dwa lata temu postanowiliśmy wrócić do albumu z Iwoną Woźniak, yy, działająca przy Teatrze Naumionym, Akademia Teatru Naumionego, yy, postanowiła wrócić do tego tematu albumu, spróbować jeszcze raz się zmierzyć z tym tematem. Więc znowu żeśmy cały ten proces przeprowadzili, tylko już patrząc z punktu widzenia, jak tamten tekst oddziałuje na nas, co się zmieniło w nas, co jest teraz nowego. I tak powstał spektakl, który po śląsku brzmi Uma na Netflixie, czyli Album Rodzinny dwa. Chciałem dzisiaj właśnie o takiej metodzie swojej pracy Wam opowiedzieć. To, co jest ważne dla nas, to jest, że w naszym teatrze przy pracy nad warsztatem związanym właśnie z jakąś dokumentacją, poszukiwaniem strzępków, opowieści. My akurat zajęliśmy się Śląskiem, ale to też nie musi być Śląsk, bo przy ostatnim projekcie w szkole zajęliśmy się naszym otoczeniem domowym, gdzie głównym aktorem, głównym zainteresowanym jest nie ten, co przedstawia, tylko jakiś przedmiot, który się pojawia w mojej przestrzeni, do którego dopisujemy pewną historię, tworzymy jego historię, personalizujemy go i na tej podstawie budujemy dopiero etiudy. Więc forma pracy nad spektaklem, z której wychodzimy od wspólnego, wspólnej integracji, przechodzimy do innych sposobów komunikacji poprzez plotkę, poprzez podanie, przekaz, posługując się różnymi artefaktami, od zdjęć, poprzez ciekawe przedmioty, coś, co nas zainteresuje w rzeczywistości, dochodząc do form etiudowych, do form warsztatowych, a na końcu oczywiście kończy się to jakąś formą prezentacji. Choć nie zawsze musi to być spektakl. Zawsze natomiast dochodzi do dyskusji z publicznością. Cały efekt kończymy zawsze dyskusją z publicznością. O czym? Właśnie na temat tego, co zauważamy z tej rzeczywistości. Nie jak powstawał spektakl, tylko jak można tą plotkę przekazywać dalej.
W jaki sposób możemy dowiedzieć się, który temat jest dla młodzieży najważniejszy w danym momencie?
Mhm. Chodzi o sposób zebrania informacji. Hmm. Są, tak przynajmniej ja, mnie się wypracow- udało wypracować trzy sposoby. Pierwszy sposób to jest sposób wypisania się. To nie jest moja metoda. Uczestniczyłem w zajęciach u Artura Paryłygi przez parę lat i to są rzeczy, które sobie wziąłem od Artura, które on robił z dorosłymi ludźmi. Jedno z takich ćwiczeń gdzieś na początku tej naszej drogi polegało na tym, że Artur dał tylko jedną instrukcję. Weź kawałek kartki i napisz pięćdziesiąt rzeczy, które cię interesują. Koniec instrukcji. Forma pojawiania się już później samych wypowiedzi już jest tekstem. Forma wyboru spośród tych pięćdziesięciu elementów na drugiej fazie, na przykład dziesięciu, które chcę przeczytać, jest tekstem. Co chcę przeczytać jako uczestnik takiego ćwiczenia, pokazać grupie, jest moją decyzją, świadomą, jest już pewnego rodzaju wyborem. W ten sposób każdy uczestnik sam wybiera, co jest dla niego ważne. Odchodzimy wtedy od banału, dlatego że forma zastanowienia, napisania pięćdziesięciu zdań, różne są oczywiście metody, jedni będą pisać numerując to, jedni to nie będą tego liczyć, inni będą liczyć, inni nie napiszą tych pięćdziesięciu zdań. Natomiast zawsze dochodzi do tego wyboru. Potem jest dyskusja, uzasadnienie. Robiliśmy to też w inny sposób, tak że po tych pięćdziesięciu zdaniach to inni uczestnicy wybierali, co jest ciekawe, co im zabrzmiało, czego by chcieli dopytać, czyli forma wymiany. A powiedz mi, a co to oznaczało? A co ten temat, co, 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 o czym to jest? A to fajnie brzmi. Wtedy już zaczyna się pewnego rodzaju opowieść, wspólna interakcja, czyli komunikacja, coś, co by mogło, szukaliśmy tego haka do wyszukiwania tematu. To jest jeden sposób. Drugi sposób to jest sposób właśnie przetra-, przeciągnięcia, wyciągnięcia tematu z jakiegoś artefaktu. To, co ja już mówiłem, czyli wpierw jest polecenie, przynieś jakiś przedmiot, który masz w domu, który pierwszy ci się rzuci w oczy. I z tego przedmiotu po prostu opowiedz, co jest w nim wyjątkowe, czym się różni od innych tego typu przedmiotów, czy ma znaczenie, że on jest w twoim domu, czy wiesz, skąd on jest w twoim domu. Czyli budujemy całą opowieść wokół przedmiotu. To samo dotyczy zdjęć, ale to samo też dotyczy fragmentów tekstów, czyli doboru fragmentu tekstów. I trzeci sposób, jeżeli nawet jest, załóżmy, na daną chwilę temat, który wszystkich zajmuje, tak jak teraz był temat strajku kobiet, to oczywiście na sam, sama sytuacja pociągnięcia tematu jest y, najczęściej podawana strajk kobiet. Dobra, ale co oznacza dla ciebie strajk kobiet? Dochodzimy do jakiejś dyskusji.
Czym, na czym polega to dla Ciebie? Co jest ważne? Próbujemy budować na początku mm, taką e, relację z tym, co wypowiadamy. Czy to, co wypowiadam ze sceny, naprawdę jest na tyle ważne, żeby to inni usłyszeli. A jeżeli jest ważne, to dlaczego to jest ważne? Czyli zostawiamy tą ekspresję młodzieży. Dlaczego? Dlatego, że moim zdaniem robienie teatru w szkole to jest przede wszystkim pozwolenie mówić im swoim językiem. Mówić, żeby każdy uczestniczy, uczestnik zajęć mówił swoim językiem. Nie wybieram im tematu. Ja daję im możliwość opowiedzenia swojego tematu. Moją rolą jest później zmotywować, żebyśmy przedyskutowali ten temat, żebyśmy być może, kiedy nie wiemy, co dalej zrobić z tym tematem, poszukali podobieństw w innych tekstach, poszukali innych elementów, z których możemy zaczerpnąć dalszą wiedzę. Tak stopniowo kleimy, budujemy, budujemy tak jak na zasadzie takiej zbierania do teczki różnych informacji, różnych tekstów. Czasami to są teksty kultury, czasami to są teksty literackie, czasami to są nasze zapiski i z tego wszystkiego, rozkładając to na, w pewnym momencie, powstaje tekst. To jest dobór różnego rodzaju materiałów, nie ograniczając ich i próba połączenia w całość. Dziękuję bardzo. Tyle myślę na dzisiaj. Pozdrawiam, Maciej Dziaczko. Trzymajcie się.